Dzień dobry Państwu. Witam w studiu Newsweeka. Dzisiaj gościem naszym jest pan Paweł Zalewski, europoseł Platformy Obywatelskiej, dawny w poprzedniej kadencji przewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu.
Dzień dobry.
No i dzisiaj chyba głównym tematem naszej rozmowy powinna być wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych Baracka Obamy, który dzisiaj przyjeżdża do Polski. Czego pan się spodziewa po tej wizycie? Czy to jest jakiś przełom w stosunkach polsko-amerykańskich?
Przełom to za duże słowo. Ja sądzę, że przełomem, którego wszyscy oczekiwaliśmy od wielu lat i może jeszcze są niektórzy, którzy oczekują, byłaby kwestia zmiany polityki bezpieczeństwa i na przykład zainstalowanie w Polsce istotnych sił NATO. NATO się na razie nie zanosi.
No właśnie, ale Amerykanie, czy pamiętamy sprawę tarczy antyrakietowej, która była taką chyba formą upokorzenia nas troszkę, ponieważ podpisaliśmy tę umowę z administracją George'a Busha, natomiast administracja Obamy odstąpiła od tego i zrobiła to zresztą tak symbolicznie w dniu 17 września. To było takim wyraźnym upokorzeniem i być może odpowiedzią zresztą na z kolei ruch Donalda Tuska, który wcześniej powiedział nie 4 lipca.
Mhm.
Obama do tej pory nie przyjechał do Polski, ale teraz przyjeżdża, być może będzie miał jakąś ofertę w sprawie na przykład właśnie stacjonowania wojsk amerykańskich w Polsce. Czy to jest jednak jakiś optymistyczny ton?
Ja myślę, że to jest pierwsza wizyta, w której ważne jest nie tylko, co będzie jej efektem, ale także istotne jest to, abyśmy zrozumieli, dlaczego ona ma miejsce. I zrozumienie tego też pokaże kontekst relacji polsko-amerykańskich, ale także pozycję Polski w Europie, bo tutaj powodów jest kilka, one występują jak zawsze po obu stronach. Po polskiej stronie te powody są następujące. Po pierwsze, polska pozycja w ciągu ostatnich lat bardzo wzrosła. Polska traktowana jest jako kraj, który odniósł sukces, który ten sukces wykorzystuje dobrze w kontekście sytuacji międzynarodowej. Polska jest aktywna na polu międzynarodowym, podejmuje szereg inicjatyw, które są cenne, szczególnie w kontekście wydarzeń w Afryce Północnej czy na Bliskim Wschodzie. Także pozycja Polski jako lidera regionalnego w Unii Europejskiej, ale także wobec krajów, które leżą na wschód od Polski, takich jak Mołdowa czy Ukraina, jest bardzo doceniana. I nic dziwnego, że ta wizyta odbywa się w kontekście szczytu Środkowoeuropejskiego właśnie w Polsce, bo ona właśnie pokazuje, iż Obama uważa Polskę za takiego regionalnego lidera.
No właśnie, ale czy to dostrzegł nareszcie, że my jesteśmy tym liderem, bo nie przyjeżdżał do tej pory do Polski, prawda? Za czasów Lecha Kaczyńskiego też go nie było. Czy to jest kwestia docenienia naszej roli i zauważenia, że jesteśmy ważni, czy tego, że na przykład przejmujemy przewodnictwo Unii Europejskiej na pół roczne?
To się wszystko ze sobą wiąże. Na pewno rola Polski jest dostrzegana w Stanach Zjednoczonych. Powtarzam raz jeszcze w kontekście regionalnym, ale także to, co robił od dawna minister Sikorski, ta jego aktywność we wspólnocie na rzecz demokracji, instytucji, organizacji powołanej jeszcze w okresie, kiedy naszym ministrem spraw zagranicznych był Bronisław Geremek, a więc pod koniec lat 90. I jest drugi aspekt, bardzo istotny, który jest ważny dla polskiego rządu. Rząd polski to pokazuje w dosyć oczywisty sposób, mianowicie to jest kwestia relacji gospodarczych. Otóż, prawdę mówiąc, po raz pierwszy stajemy się bardzo istotnym partnerem dla firm amerykańskich. One oczywiście w Polsce inwestują. Stany Zjednoczone są trzecim inwestorem w Polsce, ale po raz pierwszy Amerykanie będą i inwestują, będą inwestować i inwestują w strategiczne dziedziny, to znaczy wydobycie gazu, gazu łupkowego.
No właśnie, czy to nie jest ten moment, w którym oni właśnie zauważyli naszą rolę, kiedy wykryto, że są bardzo poważne złoża w Polsce gazu łupkowego?
Tak. Amerykanie myślą o polityce w kontekście merkantylnym, w kontekście finansowym. To są po prostu kupcy najwyższego lotu, najwyższych kwalifikacji, kupcy. I tak traktują swoją politykę zagraniczną. W Europie ich pewnym odpowiednikiem jest Francja i szczególnie prezydent Sarkozy, który także bardzo dba o interesy firm francuskich. I za każdym razem, jeżeli powstaje sytuacja, że jakiś kraj zaczyna być atrakcyjnym partnerem handlowym, tam zawsze jedzie prezydent Stanów Zjednoczonych. Jeżeli przyjrzymy się wizytom prezydentów amerykańskich w Czechach, które przeważnie odbywały się na wiosnę i właściwie były co roku, no to ich kontekst był oczywisty. Wiadomo było, że Czesi będą inwestować w energię nuklearną. To jest kolejny temat dla prezydenta Obamy, bo są dwie firmy amerykańskie, które chcą zainwestować w Polsce w energię nuklearną i
Czyli pomoc w budowie u nas elektrowni jądrowej na przykład, tak?
no, nie pomoc, to jest kwestia wielkich potencjalnych zysków i wielkich inwestycji. Tak więc to są te kwestie, które powodują, że Polska staje się interesująca. Po pierwsze politycznie, jako partner w rozwiązywaniu różnego rodzaju problemów, które pojawiają się w świecie. No, ostatnio w Afryce Północnej, a wiadomo, że Amerykanie już nie są w stanie zarządzać światem sami, poszukują sojuszników. Z drugiej strony jest kwestia poważnych interesów finansowych, a wiadomo, że Na przykład prawo, które rządzi wydobyciem złóż mineralnych w Polsce, musi ulec zmianie. Do tej pory było nastawione na firmy państwowe. W związku z tym państwo nie pobierało należnej opłaty koncesyjnej, no bo nie pobierało jej od siebie po prostu. Dzisiaj inwestują podmioty prywatne. Trzeba to zmienić. Zresztą powiedział to bardzo słusznie premier Tusk. Rozumiem, że jest poparcie opozycji ze strony Prawa i Sprawiedliwości, aby takie zmiany wprowadzić. No i to są konkretne, wymierne interesy.
Tak.
Po drugiej stronie, ze strony amerykańskiej, jest tak, że Obama ma świadomość takiego relatywnego osłabienia pozycji amerykańskiej w świecie, a więc szuka partnerów za granicą, pokazuje, że Ameryka nie jest sama. Z drugiej strony przecież jego koncepcja polityki zagranicznej jest bardzo kontestowana w Stanach Zjednoczonych. Stracił kongres, gdzie zwyciężyła Partia Republikańska, opanowana w dużej mierze przez takich populistów z Tea Party, którzy raczej stawiają na zupełnie inną koncepcję, nie multilateralną jak Obama, ale na taki protekcjonizm, zamknięcie się Ameryki.
No właśnie.
A więc Obama musi również na wewnętrznym rynku pokazywać, że ma partnerów w Europie.
Ale mówił pan właśnie o tych pomysłach izolacjonistycznych, no to do tej pory zarzucano właśnie Obamie, bo on w stosunku do George'a Busha, no bardzo, na początku przynajmniej, zajął się wyłącznie sprawami amerykańskimi. Z kolei u nas mówił pan o PiSie, który popiera kwestię tych nowych regulacji prawnych w sensie wydobycia ewentualnie gazu łupkowego, no ale PiS zarzuca nam, że jesteśmy w tej chwili krajem zagrożonym wręcz, jeśli chodzi o suwerenność. Jarosław Kaczyński mówi o kondominium, prawda? Czy ta wizyta może uspokoić tych, którzy są zaniepokojeni? To znaczy, czy na przykład ta oferta obecności wojsk polskich, wojsk amerykańskich, jednostki amerykańskiej w Polsce rotacyjnej jednak to bezpieczeństwo zapewnia pana zdaniem wystarczająco?
Teza o kondominium rosyjsko-niemieckim w moim przekonaniu ma wyłącznie charakter wewnętrzny i ja odbieram ją wyłącznie w kontekście walki politycznej w Polsce, a nie w kontekście jakiejś poważnej analizy sytuacji naszego kraju. Polska jest w Unii Europejskiej, Polska jest w NATO. Rosjanie uznają i uznali to, że Polska jest częścią Zachodu, co nie oznacza oczywiście, że Polska jest na lata bezpieczna.
Ale żadnej infrastruktury natowskiej poważnej u nas do tej pory nie ma, prawda?
Nie ma i to jest problem.
No właśnie, czy to...
Amerykanie już dawno uznali, że misja jest skończona, misja jest wykonana, to znaczy misja zagwarantowania Europie bezpieczeństwa. Amerykanie wiedzą, że Europa musi być bezpieczna, jeżeli świat ma być bezpieczny. Dwie wojny światowe zaczęły się tutaj. Natomiast ogląd bezpieczeństwa, kwestii bezpieczeństwa po stronie amerykańskiej jest całkowicie odmienny od tego, co wykazuje prezes Prawa i Sprawiedliwości. I muszę powiedzieć, że to był również jeden z poważnych problemów w realizowaniu polityki zagranicznej wówczas, gdy Jarosław Kaczyński był na czele rządu.
A pan był szefem Komisji Spraw Zagranicznych.
A ja byłem szefem Komisji Spraw Zagranicznych. To był jeden z naszych poważnych, poważnych sporów.
Czyli spieraliście się, tak?
Ja uważałem, że Polska może uzyskać w oczach amerykańskich i stać się poważnym partnerem wówczas, kiedy będzie rosła w Unii Europejskiej. Jarosław Kaczyński uważał i świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński też tak uważał, że Polska może konfliktować się z Niemcami, ponieważ znajdzie wsparcie po stronie amerykańskiej. No to była wielka pomyłka. Ale wracając do tego, co jest dzisiaj. Ja uważam, że i tak się dzieje właściwie z każdym krajem członkowskim NATO. Tutaj doskonałym przykładem jest Grecja, chociaż skończyła źle, ale nie z tego powodu. Mianowicie Grecja była krajem, który bardzo poważnie traktował kwestię bezpieczeństwa i bardzo inwestował w wojsko. Bezpieczeństwo jest ważne przede wszystkim dla nas, ale jeżeli my nie wykonamy naszej pracy domowej, to nikt nam z pomocą nie pospieszy.
Pracy domowej, czyli czego?
To jest kwestia przede wszystkim skutecznej obrony przeciwpowietrznej, której po prostu Polska nie ma. Dzisiaj to jest podstawowa kwestia w doktrynie, w każdej doktrynie militarnej. Jeżeli Polska nie poczyni odpowiednich inwestycji, aby posiadać taką obronę, to w perspektywie średniej i długiej, nie w krótkiej, bo dzisiaj takiego zagrożenia nie ma, ale nie wiadomo, co będzie za lat 10. Tego nikt nie powie, a Europa jest takim miejscem, w którym różnego rodzaju rzeczy są możliwe. A więc my powinniśmy myśleć na przyszłość o bezpieczeństwie. Bezpieczeństwo to jest inwestycja. I
Czyli rozwijać obronę przeciwpowietrzną, tak?
musimy sami rozwijać obronę przeciwpowietrzną, wiedząc, że to kosztuje. To są bardzo poważne koszty.
W sytuacji trudności budżetowych to będzie trudne.
I dzisiaj niestety nie jesteśmy jako Polacy stawiani wobec tego typu dylematów. Za to możemy zapłacić poważną cenę za 10-20 lat.
Jeszcze jest jedna kwestia drażliwa bardzo w stosunkach polsko-amerykańskich, to znaczy wizy. Jak pan sądzi, czy to jest jakaś realna szansa, żeby w najbliższej perspektywie te wizy zniesiono, czy żeby na przykład Barack Obama obiecał to w czasie tej wizyty, a może przynajmniej żebyśmy rozmawiali na ten temat. Czy jest sens rozmawiać, czy nie?
Jest sens rozmawiać, bo wizy dla istotnej, chociaż coraz mniejszej grupy Polaków to jest ciągle ważna, ważna kwestia. Polacy mają rodziny w Stanach Zjednoczonych, chcą tam jeździć i też nie widzą powodu, dla którego mieliby być poddawani upokarzającym przecież procedurom wizowym przez konsulów amerykańskich. Z tym, że trudno mi jest odpowiedzieć na pana pytanie, bo ja od ładnych kilku lat byłem świadkiem tylu inicjatyw. Sam zresztą bardzo je silnie wspierałem w Kongresie Amerykańskim, bo to Kongres jest tą instytucją, która tak naprawdę podejmuje decyzje kierunkowe w tej sprawie.
I wydawało się już tyle razy, że jesteśmy bardzo blisko, no, że teraz chyba nikt nie ośmieli się zaryzykować tezy, jak blisko jesteśmy. I pewnie jest tak, że uwierzymy dopiero, jak się dowiemy o tym, że wiz nie ma. Ale oczywiście to jest istotny problem i mimo że decyzja jest w rękach Kongresu, to rola prezydenta amerykańskiego jest w tym kontekście też bardzo istotna i ja uważam, że ta sprawa powinna być...
Czyli powinniśmy o tym rozmawiać dzisiaj, tak?
Powinniśmy rozmawiać, ale Polska była takim najbardziej proamerykańskim krajem w Europie i miała szansę być najbardziej proamerykańskim krajem w Unii Europejskiej. Amerykanie to całkowicie zlekceważyli. Nie znaczy, że wszyscy, bo byli tacy, którzy na to zwracali uwagę, ale generalnie rzecz biorąc nie przejęli się tym specjalnie. I ja pamiętam, jak na początku lat 90. Były przeprowadzone badania opinii społecznej na temat tego, co sądzimy o Amerykanach, to 60% Polaków, to było bardzo wysoko, uważało, że Amerykanie są przyjacielami Polaków i to był nastrój proamerykański, 60%, tak? Dzisiaj to jest 40%. Bardzo spadł ten odsetek i dzisiaj jesteśmy bardziej skłonni bronić naszych interesów, a nie ofiarowywać pewne gesty, pewne zaangażowanie Stanom Zjednoczonym po prostu za darmo, jak to robiliśmy ładnych parę lat temu.
Czyli to jest dobry objaw, tak? Że tak postępujemy generalnie, tak?
Tak, wydaje mi się, że to jest...
Może powinniśmy wizy wprowadzić w takim razie Amerykanom.
<laughs> Ja myślałem o tym. <laughs> Prawdę mówiąc, dla mnie to byłoby najbardziej oczywiste rozwiązanie, ale jest pewien techniczny kłopot. Otóż Amerykanie przyjeżdżają do Polski przeważnie z Niemiec, gdzie lądują samoloty we Frankfurcie, w Monachium czy w Düsseldorfie ze Stanów Zjednoczonych, czy też z innych krajów Unii Europejskiej. I to jest techniczny problem, bo przyjeżdżają w ramach strefy Schengen, gdzie nie ma granic.
Ale generalnie uważa pan, że to nie byłoby złe, gdybyśmy teraz te wizy wprowadzili, tak?
Znaczy, uważam, że to jest naturalna rzecz, tylko kłopotliwa z punktu widzenia technicznego. Ale ja mam nadzieję, że Barack Obama w końcu przekona Kongres do tego, aby znieść wizy i ta decyzja nie będzie potrzebna. Natomiast powtarzam, gdyby były techniczne możliwości wprowadzenia wiz dla Stanów Zjednoczonych, ja nie mam żadnej wątpliwości, że one powinny być prowadzone, bo w tych sprawach poważne państwa stosują zasady wzajemności.
Rozumiem. Ostatnia kwestia krajowa, zmienimy temat. Chodzi o Mariusza Kamińskiego, który ostatnio udzielił takiego mocnego wywiadu oskarżającego polityków Platformy o jakieś różne niecne działania, o związki z mafią, prawda, i tak dalej. Wynika to z jego wiedzy jako szefa CBA. Pan był politykiem PiS-u, bo zna pan Mariusza Kamińskiego, bo razem działaliście w latach 80.
Mhm.
w NZS-ie. Jak pan ocenia to jego wystąpienie? Czy to jest akcja polityczna, czy to jest dawanie świadectwa prawdzie, tak jak on to twierdzi?
Myślę, że Mariusz Kamiński popełnił olbrzymi błąd. Dlatego, że Z jednej strony będąc szefem służby, z drugiej strony będąc politykiem, naraża się w sposób wiarygodny na zarzuty, iż wykorzystuje swoją wiedzę, swoją pozycję nie aby łapać przestępców i walczyć z korupcją, ale aby uzyskać odpowiedni zysk w walce politycznej. Myślę, że to szkodzi Mariuszowi Kamińskiemu. On nie przedstawił żadnych dowodów, jakoby Platforma miała być finansowana w sposób przestępczy.
Czyli Mariusz Kamiński po prostu miesza rolę polityka i działacza, i szefa służby.
Miesza rolę polityka i szefa służb.
I to jest niewłaściwe.
Sądzę, że to jest też nauczka dla nas wszystkich, aby politycy nigdy nie zajmowali takich stanowisk. I wydaje mi się, że Mariusz Kamiński dla siebie zrobiłby i dla Polski zrobiłby lepiej, gdyby tego typu, jak się okazuje, tak naprawdę bezpodstawnych, bo przecież okazało się, że on nie widział tych nagrań, tych materiałów, tylko ktoś mu o tym opowiadał. No, to nie są poważne zarzuty, szczególnie w kontekście kampanii wyborczej. Widać wyraźnie, że cel jest polityczny. Myślę, że dla swojej historii, dla tego, co zrobił Mariusz Kamiński, dzisiaj nie powinien mieszać tych dwóch porządków.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Dzisiaj naszym gościem był Paweł Zalewski, europoseł Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję.